Dzisiaj poskaczemy na Bigcu, natomiast to nie będzie zwykły Bigec, to będzie Bigec w stylu klasycznym. Jak może pamiętacie, dwa lata temu, jeszcze w wersji jeden osiem zero nagrałem film, w którym właśnie mówiłem, jak zmienić styl skoczka, coś tam mu pozmieniać, a dzisiaj challenge taki na Bigcu. Dodatkowo zmienimy, żeby skoczek w trakcie lotu głowę miał tak, a w dalszej części filmu zmodyfikujemy mu jeszcze ręce. Zostańcie, a się przekonacie, o co chodzi. Jeżeli film Ci się spodoba, to fajnie jakbyś zasubskrybował kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, aby być na bieżąco, będzie mi bardzo miło. A jeżeli pod tym filmem dobijecie dwa tysiące łapek w górę, to w komentarzu umieszczę kody na zmodyfikowanie skoczka.
Uwaga! Użycie kodów na własną odpowiedzialność.
A teraz przyszedł czas, aby wykonać pierwszą próbę w stylu klasycznym. Zobaczcie na jego głowę, to jest bardzo, <laughs> bardzo, bardzo zabawne. Dobra. Dzisiaj mm, przypomina mi ten skoczek Vincenta de Comte-Savoie, tak skaka-, skakał kiedyś taki y, skoczek z Francji i właśnie ten mi trochę przypomina, nie wiem dlaczego. Ale a, to bardzo trudne będzie, coś czuję. Coś czuję, że to może być bardzo, ale to bardzo trudne. Jeżeli będzie to trudne, to zmodyfikujemy, wiadoma sprawa. <laughs> Zobaczcie na jego głowę, to jest niesamowite. O, niestety ten skok... Ja muszę... O, nie ma takiej kontroli nad nim, no niestety.
Wcale nie jest takie proste.
Troszeczkę pasywniej, bo generalnie nie wiem, czy wiecie, ale ten skoczek właśnie jest takim styl, w stylu klasycznym, on ma... On ma większe noszenie. Wiem, że to jest paradoksalne, że niby mniejszą powierzchnię nośną zajmuje, a ma większe noszenie, jak to działa? No ale tak to działa. Przynajmniej w D S J. Niestety obawiam się, że to naprawdę nie będzie takie proste, żeby to zrobić, ten challenge. Ja bym chciał tak dolecieć, no może nie do tysiąc, tysięcznego metra, bo teraz właśnie widzę, że, że to wcale nie będzie takie proste. Zobaczcie, że on tutaj, on tutaj już traci kontrolę, w sensie ja nad nim tracę kontrolę, to nie... Ach, no szajse. Teraz coś zrobiłem, że taki cień się dziwny wyświetla, <laughs> za nim no coś znowu coś zmodyfikowałem, bo chcę po prostu sprawdzić, czy może nie będzie łatwiej w powietrzu ten... mieć ten... Mieć, mieć kontroli nad tym skoczkiem, chciałem powiedzieć. Wow, co ja tu zrobiłem? Coś zepsułem. Dobra, sprawdzimy, czy to dzia- będzie działać, czy nie. Natomiast znowu coś zmodyfikowałem, teraz poszedłem w drugą stronę, bo, bo było na plusie, teraz dodałem wartość na minus. Łocie panie, jaki error. No niepokojące. <laughs> Teraz dałem bardziej racjonalne wartości. W ogóle Vincent mi zniknął po tym crashu i teraz e, pojawił się jakiś inny Adam. Wydaje mi się, że łatwiej go teraz utrzymać. Tak mi się wydaje, ale może mi się tylko tak wydawać, ale on bardzo zwiewa mi na lewą, tak, ojej, jak mi zwiewa na ojej, ej, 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 wracaj, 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 no nie, nie, nie ta, aj, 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 karamba. Po prostu musimy zmienić warunki, wiecie o co chodzi. W tą stronę zmieniłem czy nie? Zobaczmy, czy w tą stronę, no nie, zawsze w złą. A nie, dobrą, ale na początku jest zła, potem jest dobra. dwieście, sto osiemdziesiąt plus dwieście, dwieście siedemdziesiąt. Zwiewało mnie na lewo, więc musimy zrobić tak, żeby skoczka nie zwiewało na lewo i z-, po prostu, żeby leciał prosto. A potem go co najwyżej zwiało, ale dobra, są, e, są inne warunki, więc może ten wiatr mu pomoże, ale on go zwiewa na lewo. Może bym bardziej nartę jakąś dał. O właśnie, stra-, strasznie, strasznie leci, no go ciągnie tam jak Piotra Żyłę rok temu. Zmodyfikowałem troszeczkę lewą nartę, żeby było, pokaz-, pokażę wam, że właśnie, o właśnie, widzicie, prawa narta jest bardziej tak i teraz mi leci bardziej na prawo. Czyli to był dobry sposób, tylko że on teraz bardziej na prawo leci. Musimy to jeszcze zmodyfikować i będzie prosto leciał.
Sprawdźmy więc teraz, jak nam poleci. O, widzicie, już jest tak w miarę prosto. O, mi się to podoba, ale te... No tak, przecież mi teraz leci w prawo, bo ja tak ustawiłem głupie warunki. No ale w ogóle on tak jakoś zapada się w prawo. Nie, nie, to proszę ja ciebie, zero metrów na sekundę i w ogóle pod narty, nie? Z F trzy jest świetny widok na tego skoczka, tylko właśnie głowy mu troszeczkę nie widać. O, o, widzicie, już jest lepiej. Już jest lepiej, ale na, teraz zapada się no za bardzo, za bardzo lecisz, Adam, na prawo, noż nie, ty masz lecieć prosto, czego nie rozumiesz. O, okej, okej, o, oho, zobaczcie, że dobrze, dobrze to wygląda jak na razie. Ale dalej on na prawo zwiewa, no czemu go tak zwiewa na prawo, no nie rób tak.
Nie da się tego challenge'u zrobić. To jest niewykonalne.
O, lepiej jest, no, lepiej, lepiej, tylko zobaczcie, jak on się tu gibie, no nie, no to stary, stary, no. <laughs> Ja pierdzielę, co to jest? Hmm, jakby to <laughs> zrobić, no bo kurde, już naprawdę próbowałem. Jeszcze może z tymi rękoma zaraz spróbujemy, bo wam powiedziałem, że będzie. <laughs> Ta głowa jest niesamowita. Może przez tą głowę, może, może właśnie przez tą głowę on tak nie, nie chce latać. Zaraz go naprawimy. Tylko spróbujemy jeszcze ten skok oddać. Ej, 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 jest naprawdę nieźle. Jest naprawdę... Naprawdę jest, naprawdę jest nie... Na, by, było, ale to jest najdłuższy skok dzisiaj nasz. Ej, serio, to jest siedem, prawie osiemset metrów. Słuchajcie, tysiąc metrów nie musi być z wylądowaniem, ale ja będę wtedy ukontentowany. Jeszcze proszę ja was spróbujemy, spróbujemy z tą głową, zaraz zmienimy. Natomiast to osiemset metrów, tylko dwieście tak pociągnąć, naprawdę było nieźle, bo generalnie ustawiłem coś takiego, że tak jakby ten skoczek jest bardziej wytrzymały w powietrzu. W sensie go takie wahania go to tak nie ruszają zbytnio. Zobaczcie, że on dalej się tak leci jakoś. No dobra, teraz go ruszyły akurat, bo to trzeba też z finezją zrobić. Dobra, teraz na, na poważnie, na poważnie już teraz. No nie, to nie są, to nie, to nie, już nie ma miejsca, miejsca na żartów. Na, na, ża-, na żarty, na, nie na żartów, na żarty. No tak go gibie, gibie, ale może wyląduje? No nie, niestety nie. Mogę jeszcze spróbować być tak bardzo agresywnie w locie, żeby zyski, zyskiwał te metry. Niekoniecznie o styl, tylko o metry. Nawet jakby było już tak tracił kontrolę, to żeby był bardzo, bardzo szybki w tym powietrzu. O, zobaczcie, zobaczcie. On już w ogóle wcześniej traci tą kontrolę. Jak ja to zrobiłem, no? Dobra, naprawiamy mu głowę. jeden dziewięć to zmienimy na, na jeden. Uwaga teraz, troszeczkę tak tą głowę naprawiłem. W sensie dalej ma taką wykrzywioną do góry, no bo jednak to jest <laughs> zabawna sytuacja w ogóle. Ale wydaje mi się, że leci, e, leci lepiej przez tą... No ej, no, ej, ej, tak, ej, tak, zobaczcie! To przez tą głowę on, on po prostu nie widział, gdzie ma lecieć, dlatego tak robił. To wiele wyjaśnia. Zobaczcie, zobaczcie, lecę, lecę. I ja nawet wyląduję ten skok. Wyląduję, no nie prawie, ale było tysiąc trzy, nie, nie, ale osiemset siedemdziesiąt cztery to jest dobry rezultat. Kamerka mi się wyłączyła. Wracam do was. Po pierwsze też muszę podkładkę, ale krzywo, no nie, no nie, z takim krzywym wybiciem. Chociaż może jeszcze to jakoś ustabilizuję w powietrzu.
No w miarę, w miarę, jako tako. Już ma głowę, wiadomo, bardziej prosto to widzi, gdzie ma lecieć i jakoś tak jest lepiej. No, na końcu spróbujemy jeszcze stylem Martina Kocha. Na razie stylem klasycznym chciałbym skoczyć te tysiąc metrów, ale potem jeszcze spróbujemy Martina Kocha, czyli tak bardzo rozszerzone te narty. No i wiadomo, zaraz spróbujemy z rękoma, natomiast może jeszcze ten skok, może jeszcze ten skok spróbuję. Może mi się uda akurat tysiąc metrów. Ale było bardzo blisko w ogóle wylądowania. Zobaczcie, też nie leci źle. Nie gibie nim tak. Ma większą, e, no nie ma większej powierzchni e, nośnej, ale ma większe noszenie. Tylko właśnie tutaj traci noszenie. To jest bardzo podobne jak w tym prawdziwym Bigcu bez żadnych modyfikacji, że po prostu trzeba złapać to noszenie, żeby tysiąc metrów było. osiemset dwadzieścia dwa. sto osiemdziesiąt metrów nam brakuje do, do tysiaka. Co tu zrobić? Zmodyfikowałem wartości teraz, żeby te narty bardziej jeszcze szły do środka. E, no i na F trzy może sprawdzimy. Czy ja wiem, czy idą aż tak bardzo do środka? No dalej jest taki styl bardziej klasyczny, natomiast... Natomiast... A, zgubiłem. O, fikołka zrobił, może jeszcze wyląduję. No prawie że. Sorry, pomyliło mi się, ja w drugą stronę poszedłem, te narty się bardziej rozszerzyły. Teraz dałem bardziej, bardziej do środka, zobaczmy. No zdecydowanie jest bardziej do środka. No i zobaczymy, jak daleko mi się uda polecić. Prze- zmienię na F dwa, żeby było, żeby było lep-, żeby była lepsza widoczność. Chociaż na tym F trzy, no tak, ale na F trzy da się skakać, natomiast ja nie widzę, jak on jest pasywnie, czy tak idzie agresywnie. Okej, i widzicie, no jako tako łapie to noszenie, nie gibie nim aż tak mocno, tysiąc metrów jest możliwe, natomiast no trzeba się tutaj skupić. Oho, oho, zobaczcie, aj, zgubiłem, zgubiłem, zgubiłem tą stabilizację, niestety, a tak ładnie leciał, to jest bardzo dobra odległość, to jest w okolicach osiemset, tak, osiemset dwadzieścia sześć metrów, dalej te sto osiemdziesiąt metrów, to jest taka granica, osiemset dwadzieścia, potem mi nie chce lecieć. Lecimy z tematem, drugi, kolejny skok, a właśnie, miałem, miałem te ręce za chwilę, za chwilę, ale dalej chcę ten challenge zrobić. O, może teraz, słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze. No tysiaka to może nie będzie, ale no dobra, zaakceptujemy to osiemset sześćdziesiąt, osiemset sześćdziesiąt siedem i pół. Nie jestem może w stu procentach ukontentowany, dlatego też, jeżeli chcecie na przykład live'ika z czegoś takiego, z modyfikacji w D S J cztery, bo to jest dosyć ciekawe, no w sensie modyfikacji, to, to nie są modyfikacje do gry, to są po prostu <laughs> zmodyfikowane wartości w pamięci. Ale ja mogę takiego live'ika zrobić i spróbujemy dobić tysiaka na stylu klasycznym. Lewa ręka, prawa ręka, no i dwie ręce. Żeby było ciekawie, <laughs> on, on robi się motyla jakiegoś na progu i w powietrzu wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Taka dosyć niekonwencjonalna kameo właśnie tutaj na mały szatak ostro na żyłę jakiegoś Oho, oho, nie wybiłem się i co zrobi? I wyląduje, nie wylądował. Aha, i przewróciłem Vincenta, jak możecie zauwa- <laughs> zauważyć. Wybijemy się teraz. O, on też w powietrzu robi takiego motyla w stylu klasycznym. No to, <laughs> to wygląda po prostu niesamowicie. Jak daleko mi się uda polecieć? Może właśnie, może właśnie kurczaki bym sobie spróbował tak normalnie skoczyć. Normalnie, czyli wybicie z F jeden, a potem pójdziemy na F dwa. No i może tutaj mi się uda, słuchajcie, tysiaka zrobić. Nie wiem, czy te ręce właśnie przeszkadzają. Chyba wydaje mi się, że przeszkadzają, że Że właśnie mi ten skoczek opada, strasznie mi opada, bardzo niefajnie. Ojejciu, mi, skok mi się skipnął. No i co, no i co, jeszcze raz spróbujemy. Bardziej się może położę na narty. Agresywnie poszedłem, agresywnie, tak trzeba, no ale te ręce mi nie pomagają. To nie pomagają mi bardzo. Nie, uważaj, Vincent! Kuźwa, nie żyje ten Francuz. O, z tej kamery to też wygląda kozacko. Zobaczcie, jak leci. Szkoda, że właśnie nie mam takiej, nie mam kontroli nad nim takiej. O, rany. Dzięki. <laughs> To też jest dobre, zajebiste. <laughs> Patrzcie na to. Wow, wow, narty mi pojechały. Vincent został, a mi na narty pojechały. Ale my możemy się tak odepchnąć od belki i tak e, koślawo dosyć jedzie. Ale może to pomoże. <laughs> Zobaczmy, jak będzie w powietrzu. To jest dobre. E, czy w powietrzu, ale... O, w powietrzu nie mam takim... A, w powietrzu się tak gibie bardziej czuję. No, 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 ale, ale to jest no nie, nieprawdopodobne, jak to wygląda, co nie? Dodajmy jeszcze coś, takie jakby pochylenie. On ten skoczek się jakoś tak dziwnie pochyla. Zobaczymy, jak będzie w powietrzu. Tak agresywnie poszedł, no powiem wam, że naprawdę odważny ten Vincent jest. Nie spodziewałem się po Vincencie, że aż tak będzie odważny. Czy to będzie pierwsze? O, nie będzie, już myślałem, że wyląduje, a mi się skipnął znowu skok. O, narty uciekły. Dodałem jeszcze jedną wartość, która zmienia coś, o właśnie, że się tak kładzie w powietrzu. To jest dobre na domena, na domena, ej, ej, to jest dobre, no, no, no. Stary, lecisz, no ale nie tak bardzo, nie tak mocno, musisz, wiesz, z wyczuciem. Ogólnie nie wiem, czy przepisem na sukces nie jest po prostu nie dawanie wszystkiego, no bo ja dałem tutaj, <laughs> ja dodaję coraz więcej tych modyfikacji i ten skoczek coraz bardziej, <laughs> coraz bardziej jest taki asertywny w stosunku do tego, do tego latania. <laughs> W sensie odmawia. Teraz to wszystko zresetuję i zrobię Martina Kocha. Czy to działa? Działa jak najbardziej, tylko no on jest bardzo niestabilny, <laughs> o właśnie, no tego, no ale leci, jako, się jakoś próbuje, prawda? Być może troszeczkę też przesadziłem. Jeszcze jedno... O, teraz widzicie, troszeczkę mniejsza jest, no ale on, on wtedy nie chce lecieć, no właśnie, na tym, na tym stylu klasycznym jest większe, większe noszenie paradoksalnie, tutaj niby ma większą siłę, w sensie powierzchnię nośną, a nie leci tak daleko. Spróbuję z ostatniej belki, no ale wiadomo, że to chyba nic nie da, plus cztery, belka trzydzieści, chyba że jeszcze z wiatrem pod narty spróbuję zaraz, no ale to może po tym skoku jeszcze sprawdzimy, jeszcze raz sprawdzimy z tym Martinem Kochem z tej belki trzydziestej.
A, spróbuję jeszcze dać wiatr pod narty, no ale wątpię, żeby tu co, to coś dało. Chociaż zobaczcie, ej, on naprawdę leci nieźle. Ej, może z tym wiatrem pod narty wyląduję, no nie wylądowałem, ale może tak się uda, siedemset metrów może skoczyć. dwa metry na sekundę wiatru pod narty, styl Martina Kocha i ostatni skok w tym odcinku. Czy uda mi się polecieć <laughs> daleko? No chyba nie, chyba ten wiatr pod narty nic zbytnio nie daje na dwie nogi. No chciałem na dwie nogi telemarkiem, ale i tak by chyba nie ustał. Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, teraz naprawdę ostatni i spóźniłem, spóźniłem, no Martin, Martin, ty już nie, to już nie jest Vincent, to jest teraz Martin, ale, ale leci jako tak, no z tym wiaterkiem pod narty, może jeszcze złapię noszenie dodatkowe. No, wylądować nie wylądowałem, ale to był skok, no prawie pięćset metrów, jak na Martina to naprawdę nieźle. To by było dzisiaj na tyle. Mogę nagrać jeszcze kolejne takie filmy z modyfikacji w D S J cztery, bo myślę, że to jest ciekawe i wam się to spodoba. Napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli, no i tak jak mówiłem, zostawcie łapkę w górę, też będę widzieć, jak jeżeli będzie dużo łapek w górę, to po pierwsze, że chcecie kody, a po drugie, że chcecie kolejne odcinki. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!